Czołem, płaskostopę pingwiny!
Zasada numer pierwsza. Nie będziesz pouczał króla swego. Wali im dorszem wybacz, ale ciągle przerywasz i śmierdzisz.
To jakiś koszmar. Jeśli chcecie poderwać samiczkę, musicie mieć czyste stopy.
Wali im dorszem.
Żadna samiczka nie oprze się ma... O, chciałbym się całować, ale nie mam warg. No ale daj dzioba, no. <laughs> No spójrz na te mordki. Teraz... Chami z kadru.
Zasada numer pierwsza. Nie będziesz pouczał króla swego.
A teraz negocjujcie sobie dalej.
Dowiodłem mocy swego zadka.
Mylisz się, więc morda. Proszę, skosztuj moich koreczków ze serem.
No masz, zasłużyłeś sobie. Żadna samiczka nie oprze się magii wrotek i disco. Mam odczucie, że zmieniłaś makijaż.
Ja go znikłem, ale musiałem, przez niego aparacik się mną nie interesował.
Myślałeś, że ci to ujdzie płazem, gadzie?
Chciałbym się całować, ale nie mam warg. No ale daj dzioba, no.
Zasada numer pierwsza. Nie będziesz pouczał króla swego.
Przynajmniej zapłodniłem cię artystycznie. <laughs> Mylisz się, więc morda.
Jeszcze zobaczymy, kto jest beznadziejny, kiedy zacznę strzelać popcornem z zadka.
Mój zadek twierdzi, że zbliża się.
Ja go znikłem, ale musiałem, przez niego aparacik się mną nie interesował.
Dlaczego łakomie spozierasz na moje pyszne?